Rozpoczynamy zajęcia indywidualne po 3 osoby. Dzisiaj Was witam, jako pierwsza grupa jesteście. Spróbujemy się rozśpiewać troszkę, spróbujemy otworzyć gardło i spróbujemy trochę zajęć dykcyjnych, dobrze? Karolinka, czy jesteś gotowa i wyspana? Tak? Michał, a Ty?
Tak.
Michał, jesteś gotowy?
Tak.
Możemy rozpocząć śpiewanie?
Tak.
Mia, mia, mi. Mia, mia, mi. Karolinka. Mia, mia, mi. Szeroko buzia. Pokaż mi na palcach 5 dźwięków. Mia, mia, mi. Mia, mia, mi. Dobrze, Karolina. Mia, mia, mi. Mia, mia, mi. Dobrze, Karolina. Sam Piotruś. Dobrze. Karolinka, czy jesteś gotowa do śpiewania?
Mia, mia, mi.
Szeroko buzia. Uśmiech.
Mia, mia, mi. Mia, mia, mi.
Liczymy 5.
Mia, mia, mi. Mia, mia, mi.
Dobrze, Michał.
Mia, mia, mi. Mia, mia, mi.
Słuchajcie, tak wyglądają nasze dzidy. Musimy jeszcze je tutaj troszeczkę poprawić. U góry pomalować tutaj te sznurki na czarno. Kto nie zrobił tych końców, to musi dzisiaj skończyć to.
Tam w środku dawasz?
No po środku.
Na środek. Ale to jest, jakie to jest wodniste.
No to też to bywa.
Przyklejamy to już? Ej, gdzie masz klej? Daj mi klej.
A zielone to już gdzie chcesz, zieloną. Niektóre miejsca albo też całe na wierzchu.
Ja jeszcze wytnę inaczej.
Już masz gotowe, możesz malować.
Takie, no nie, pomiędzy tym, tak, wyciąć coś takiego, no nie? Wyciąć najpierw, a później przyklejać na nie tak, żeby jak najmniej tego zaklejonego. Dobra. Jakoś poukładać to fajnie.
Ja idę zrobię takiego kolczyka.
Ale właśnie ja się boję, że jak to będzie...
Dobra, dobra.
I tą farbą spróbuj potem, wiesz, gdzie niegdzie tutaj tak. Albo zieloną, albo o, tu masz zielony, to możesz, ale nie wiem, czy na pastelek chwyci. Jak nie chwyci, to tutaj maluj.
W dupę?
Bardzo dobrze.
To ten farbami będziesz malował?
Nie wiem. Nie wiem, ale dzieci chyba są tak zrobione.
Ale ty musisz nagrać też.
Czarny! Czarny, ja tu mam czarny, czarny.
To jeszcze przejdzie przez głowę.
Wow. Fajne.
Tak widać? Normalnie, patrz.
A mi to nie chce przyjść. A zaczynasz od małego czy dużego?
Od małego.
To jest ciężkie trochę. Jeszcze będzie pomalowane. Nie wiem, czy te dzieci w tym dadzą radę.
Teraz.
Skok do przodu jest?
Uwaga, jest, będzie, jest skok do przodu, teraz będzie.
A jest to?
O, tak.
Jest skok? Jest skok!
Proszę.
Nie się uczyłam na tak.
Trzeba powiedzieć rodzicom, żeby
Skok do przodu jest? Skok do przodu jest?
Skok do przodu jest, tak.
Robię to, co mojej matce.
Już dość!
Dobra, wystarczy.
Ten jest brzmiący.
Ale czekaj, to jest ten, może myśleć albo orientuj się.
Tak, może ci zęby
Już Korale.
Postaw te farby na miejsce.
Jakie piękne korale.
Idziemy a
I powiedz korale. Ludzie świeci.
O nie.
Król Karol kupił.
A na dole też jest aplikacja dla dzieci? Tam, gdzie idzie koleżanka twoja.
Słuchajcie, dzisiaj w nocy powstał tekst. Został napisany przez dwie osoby, przez Aleksandrę i przez Piotra.
No bo w nocy się najlepiej pisze, nie?
Bo w nocy się najlepiej pisze, to prawda. No i to będzie nasza piosenka finałowa i to będzie nasza pierwsza piosenka w spektaklu. No to co, spróbujemy trochę zaśpiewać jej?
Lato w teatrze! Lato w teatrze!
Słuchajcie, mamy dzisiaj jeszcze jedno święto, oprócz tego, że powstał tekst. Pan Artur ma dzisiaj urodziny. No to 100 lat, 100 lat, niech żyje, żyje nam!
Marzeń.
Ruszajmy razem w podróż na wyspę marzeń. Tam każdy z nas znajdzie swój własny kąt. Tam możesz zostać świadkiem niezwykłych zdarzeń. Czy chciałbyś płynąć, popłynąć tam? W marzeniach, wspomnieniach, w intencjach i w każdej chwili wyłania się wyspa zza szarej mgły. Tam możesz zostać świadkiem niezwykłych zdarzeń. Czy chciałbyś płynąć, popłynąć tam, wyruszyć w podróż, wyruszyć w podróż, wyruszyć w podróż, wyruszyć w dal.
Jeszcze wyżej! To ci podpowiem.
Wyspę marzeń, na wyspę marzeń. Możesz tam dotrzeć zawsze w wyobraźni. Wystarczy tylko jedna magiczna myśl. Tam się poczujesz jak w pięknej baśni. Czy chciałbyś ruszyć, wyruszyć dziś? W marzeniach, wspomnieniach, intencjach i w każdej chwili wyłania się wyspa za szarej mgły. Tam się poczujesz jak w pięknej baśni. Czy chciałbyś ruszyć, wyruszyć dziś, wyruszyć w podróż, wyruszyć w podróż, wyruszyć w podróż, wyruszyć w dal.